Cześć! Jestem Gabriela Kuca. Prowadzę warsztaty dla kobiet. Nazywają się Z Sercem i z Sensem. Dlaczego? Dlatego, że zależy mi na tym, żeby kobiety, które są w przełomowym etapie życia, które czują chaos mentalny, mają problem z ustaleniem tego, co chcą, a czego nie chcą, jakie są ich pasje, jakie są ich talenty i mocne strony. Chciałabym, żeby te kobiety dostały wsparcie, żeby uzyskały tę jasność, o którą im chodzi. I jestem dobra w pomaganiu takim kobietom. Mam na to dowody. Robiłam dużo konsultacji i warsztatów i pomagam też online. Zapraszam Ciebie bardzo serdecznie. Jest to mój pierwszy warsztat we Wrocławiu. I nie wiem, kiedy powtórzy się następny. Liczę, że przyjdziesz jedenastego i razem odgadniemy i zobaczymy, jaki tam drzemie w Tobie potencjał. Odkopiemy go. Tak to jest, że przez całe życie uczą nas, jak wzmacniać słabe strony, a ukrywać te mocne. I teraz czas to zmienić, dlatego że nie na tym polega życie, żeby ciągle się ukrywać, żeby ciągle chować się za wstydem. Nie, jesteśmy mocne, jesteśmy silne, pokazujmy to światu, bądźmy odważne, żeby wziąć życie w swoje ręce i żyć według własnego scenariusza. Jeżeli masz pytanie, napisz do mnie. Mail gabriela małpa kobieca siła kropka p l lub znajdź mnie na stronie w w w kropka kobieca siła kropka p l. Mam też oczywiście fanpage o tym, o tej samej nazwie. To co? Zobaczymy się w przyszły piątek i w przyszłą sobotę we Wrocławiu. Zapraszam Cię serdecznie.